Cześć wszystkim, mam na imię Maciej i dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić mały, niedrogi domek narzędziowy. Na jakieś grabie, nie grabie, podstawowe narzędzia, które tam zawsze się gdzieś w ogrodzie przydają, ewentualnie jakąś kosiarkę. Domek prezentuje się tak o. Podstawa mniej więcej metr na 1,25 m, także jest to taka kruszynka, ale no czasami taka kruszynka akurat może nam zaoszczędzić dużo miejsca, możemy pomieścić w niej dużo walających się narzędzi gdzieś tam po ogrodzie. Także zapraszam na film. Tutaj pierwsze co, to położyłem sobie 4 płyty, żeby złapać jakiś tam podstawowy poziom. Podstawa wykonana jest z kantówki bodajże 5 na 6 cm. Pionowo, 6 cm jakby jest pionowo. Ja mam tutaj podparte na tych czterech płytach, bo to jest tylko tymczasowe, ale w miejscu docelowym będzie pewnie gdzieś może na 6 płytach postawione. Zobaczymy, nie wiem jak tam sobie przyszły właściciel to ogarnie. Podstawa ma wymiary 100 na 125 cm, jest to ucięty dokładnie metr z płyty OSB, która ma 125 cm szerokości. Jakby na cały projekt jest potrzebna jedna płyta OSB na podstawę 100 cm, a później na dach jest potrzebne bodajże 114 na 140 cm, ale o tym jeszcze będę wspominał. Tutaj widać, jak przygotowuję sobie pierwsze narożniki. Będą to moje narożniki złożone z dwóch kantówek. Będzie to konstrukcja. Kantówki mają 2 na 6 cm. Połączone są pod kątem prostym, skręcone. Tutaj widać, jak przycinam na przód, czyli jakby, no nie na przód, jak patrzymy na front tego domku, to będzie lewa strona, czyli jakby część, po której stronie jest spadek. Będzie miała 180 cm wysokości. Część ta po prawej stronie będzie miała 200 cm. O, tutaj widać, mój pomagier przyszedł, młodszy synek. Bardzo chciał mi pomagać, mówi: tata, daj wkrętarkę. Mówię, no to musiał mi coś pomóc, musiał mi jakieś wkręty przykręcić. Pomiary oczywiście musiał dokonać. Trochę pomógł, no i ja już zabieram się dalej do pracy. O, tu widzę następni pomagierzy. Starszy syn i syn szwagra. Tutaj już przykręcam słupki. Mówię, te dwa po lewej stronie mają 180, dwa po prawej mają 200. Zaznaczyłem sobie do docięcia skos. Już nie chciało mi się tego odkręcać, więc, bo też bym może wymiar gdzieś stracił, więc dociąłem sobie to na miejscu wyrzynarką. Przyciąłem sobie te Łatę. Nie wiem, jak to określić. Konstrukcję dachu. Przyciąłem sobie już na miejscu. Tutaj akurat przykręcany. To są wszystko są te kantówki 2 na... Kantówki to jest dużo powiedziane, to jest deska 2 na 6 cm. Kupywane gotowce na cały projekt, a to może w podsumowaniu powiem, ile czego, jakiego materiału poszło. Tutaj wcześniej sobie przygotowałem, podocinałem na wymiar podbitkę, tak żeby już tylko zacząć sobie skręcać i nic już nie martwić się w docinanie, tylko po prostu przykręcać. Wewnątrz, tak jak mówiłem, podłoga ma 100 na 125 cm, więc te kantówki są po prostu trochę, trochę krótsze. Nie kantówki, przepraszam. Podbitka jest trochę krótsza, żeby można było, żeby one się tam mijały w narożnikach, żeby nie było problemu takiego, że jedną przykręcę i później druga się nie mieści. Tutaj już końcówka, widać ściany są już zrobione. Konstrukcja sama w sobie może się wydawać, że ta deseczka 2 na 6 cm jest malutka i że to nie będzie wytrzymałe, ale tak naprawdę nie jest to, jest to dobrze zwymiarowane. W sensie, że jest to odpowiedni przekrój. Jeszcze myślałem, że po prostu jakby coś to dorzucę od wewnątrz, dokręcę jakby jakąś taką kantówkę 5 na 5 na przykład, czy coś, ale nie ma takiej potrzeby. Konstrukcja jest na tyle sztywna, że to już po prostu po skręceniu całościowym nic się nie rusza, nic się nie gibie, jest sztywne, jest takie, jak po prostu powinno być. Jest to mały domek, nie będzie tam, na dach nikt nie będzie wchodził, także tutaj nie ma potrzeby nie wiadomo jak mocnej konstrukcji robić. Tutaj miejsce na drzwi widać robiłem, to sobie po prostu musiałem przyłapać tak tymczasowo jakąś tam docinką. O, tutaj niestety deszcz mnie złapał, znaczy może nie tyle mnie, bo na poprzednim ujęciu to był na ten dzień zakończenie prac, a tutaj po prostu w nocy padało i musiałem to przykryć plandeką. Trochę tam napadało do środka, ale to tam nie ma problemu. Tutaj widać już jakby jest próg nad drzwiami. Specjalnie zostawiłem tą, nie docinałem tej podbitki tutaj nad drzwiami, żeby się zrobił taki rant. Po prostu drzwi tam będą dochodzić i to akurat będzie takie, że wszystko będzie do siebie dolegało. Tak samo musiałem zrobić tutaj z lewej strony, że po prostu dokręciłem jedną kantówkę od wewnątrz, tak żeby też się zrobił rant. Tylko od strony zawiasów już tutaj po prawej stronie dokręciłem jakby poprzecznie kantówkę, żeby po prostu usztywnić całą tą konstrukcję. Może nie tyle konstrukcję, co jakby tutaj miejsce, gdzie będą drzwi, żeby to było sztywniejsze. Już tutaj rantu takiego wystającego nie musiało być. Tutaj całą konstrukcję skręcałem jeszcze widać od środka, żeby z zewnątrz ograniczyć maksymalnie ilość wkrętów, żeby jak najmniej tych wkrętów było. I teraz tak, tutaj właśnie zebrałem sobie wymiar mniej więcej do dachu. Dach jest wymiar bodajże tej płyty na dach to jest 140 cm długości i 114 cm szerokości. Jest to podyktowane tym, że jakby wewnątrz domek ma 100 szerokości, plus dochodzą dwie kantówki na dwie deski na szerokości, czyli mamy 104 cm i dochodzą jeszcze tam, bo widać od spodu dokręcałem pod dach jedną deskę 6 cm z jednej i z drugiej strony, czyli 12 cm, 104, 104 plus 12 to jest 116, przepraszam, nie 114, tylko 116 cm. Dobrze policzyłem? Tak. Tutaj już widać skręcamy drzwi. Drzwi sobie przyjąłem, w sensie, że nie robiłem tutaj nie wiadomo jakiej konstrukcji, po prostu kilka tych desek połączonych ze sobą podbitką i tyle. Stwierdziłem, że jeżeli będą miały tendencję do, żeby się z prostokątu robił jakiś tam kopnięty kwadrat, romb, to wtedy dam jakąś poprzeczkę, wzmocnienie takie skośne pod kątem, ale na razie póki co nie było żadnej takiej tendencji do przekaszania się tych drzwi, więc nic takiego nie wzmacniałem. Drzwi będą też na trzech zawiasach, więc myślę, że nie będzie konieczności takiego wzmocnienia, aczkolwiek zawsze jest taka możliwość, żeby to zrobić. Także w przyszłości, jeżeli trzeba będzie, to się to zrobi.
Domek prezentuje się mniej więcej tak po ukończeniu. On tutaj nie ma jeszcze na dachu pokrycia. To już akurat kolega, dla którego robiłem ten domek, sobie sam będzie robił. On tak samo sam sobie będzie malował. Ja nie wiem, czy na dachu będzie papa, czy jakieś gonty. Tam na filmie nie ma pokazanych mniej więcej kilku elementów, które tutaj zostały wykonane, czyli tam mniej więcej na przykład to są takie już po prostu jakby tylko bardziej ozdobne, żeby się mniej więcej linia zgrywała. Tak samo tutaj są jeszcze takie, nie wiem jak to nazwać, podbitki, nie podbitki. Dół jest przykręcony do podstawy, a góra jest przykręcona od wewnątrz do ścianki. Jest to tak rozwiązane z tego względu, że ten domek będzie... On tu nie będzie stał. To nie jest domek dla mnie, to jest domek dla mojego kolegi. I on tutaj stąd będzie rozkręcony. Z tym, że rozkręcony będzie tylko na zasadzie takiej, że rozkręcone zostaną ściany i w cztery ściany osobno zostaną przewiezione ściany, dach, podłoga zostanie przewiezione do kolegi. No, mniej więcej tak się prezentuje. Zostanie najprawdopodobniej na szaro pomalowany, tak żeby za mocno się z elewacją nie różnił tam w miejscu, w którym będzie stał. Cześć wszystkim, mam na imię Maciej i dzisiaj pokażę Ci, jak nie uprawiać pomidorów. A tak naprawdę pokażę Ci, jak zrobiłem domek. Mały domek, szopka, mała szopka narzędziowa. Zapraszam na film.
Podsumowując wszystkie elementy, które zostały użyte na ten domek, to jest tak: jedna płyta OSB 18 mm, 3 kantówki 5 na 6 cm to na podłogę, 24 te deski 2 na 6 cm to tak jak było widać na całą konstrukcję i 4 paczki podbitki, bodajże w paczce 2,28 metra, czyli jakieś 9 metrów kwadratowych podbitki. Praktycznie idealnie 4 paczki tutaj poszły. Podbitka to jest 14 mm na 90, chyba bodajże na 3 metry. Nie pamiętam już teraz dokładnie, tak mi się kojarzy. Całkowity koszt na tą chwilę to jest około 650 zł, plus jeszcze tam jakieś malowanie, do tego trzeba doliczyć i gont, no może nawet mniej niż 650 zł. Wkręty użyte to są wkręty 4x30 i 4x50 mm.